Te święta przytul do mnie się. Ło, o, o. Ja tylko o tobie śnię. Ło, o, o. Za oknem znów pada śnieg. Ło, o, o. Dzisiaj chcę tylko ciebie mieć. Ło, o, o. Ło, o, o.
Także witam Was oczywiście bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dolnośląskie Gospodarstwo. I na początek możecie zostawić mi łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. To widzowie będziecie mieli oczywiście zajebisty dzień, jeżeli oglądacie to. Oczywiście rano, a jeżeli oglądacie to wieczorem, to będziecie mieli jutro zajebisty dzionek, widzowie, więc polecam zostawić, jeżeli nie macie jeszcze łapki w górę. W sensie, jeżeli nie macie jeszcze subskrypcji, a łapkę w górę. Też jeżeli nie macie, to koniecznie zostawcie. I widzowie, napiszcie jakiś fajny komentarz, napiszcie widzowie, jak wam oczywiście dzień minął, jak wam kurde tydzień mija. Bo wy to widzowie widzicie w sobotę oczywiście. Tak? Chyba w sobotę. Postaram wam się jakoś to wrzucić. Ja to oczywiście nagrywam widzowie w piąteczek. Zastanawiacie się kurde pewnie co to jest, nie? To jest widzowie lawetka, którą sobie oczywiście pożyczyłem od mojego znajomego niedawno. W sensie zadzwoniłem do niego, powiedziałem kurde, że wiadomo, chodzi o ten ciągnik, nie? Powiedziałem mu, że mordo, potrzebna mi jest lawetka, kurde, pożyczysz mi. Wiedziałem, że on ma taką kurde lawetę. I on takie kurde, spoko, pożyczę ci, nie? I pożyczył mi oczywiście widzowie. Mamy lawetkę. Zrobimy sobie teraz zdjęcie, nie? Do miniatureczki. Cia, widzowie, piękne kurde, o cholera. To niechcący było. <laughs> Piękne widzowie zdjęcie mamy. I teraz tak, biegniemy sobie do sąsiada. Dobra, przejedź se, typie. Przejedź se. My widzowie ciśniemy sobie do sąsiada. Pożyczyć widzowie oczywiście ciągnik. Pożyczyć sobie ciągnik, ponieważ oczywiście musimy sobie zwieźć nasze belki. Musimy sobie widzowie zwieźć nasze belki. <clears throat> Ten ciągnik oczywiście widzowie mogę sobie pożyczyć, bo czemu nie? Czemu nie widzowie? Sąsiad mi pozwala. Sąsiad mi pozwala, dobra, bierzemy do góry i jedziemy. Jedziemy widzowie. Teraz widzowie tak, jeżeli oglądacie to w sobotę, to już teraz 16 chyba widzowie grudnia, we wtorek konkretnie, Jest premiera mojej nowej piosenki, którą oczywiście widzieliście na początek odcinka, tak więc naprawdę polecam wpadnąć na premierkę, bo naprawdę warto. Naprawdę, naprawdę widzowie warto, bo to jest zajebista nutka, świąteczna taka, fajna, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli kurde spodobał wam się ten snippet, co był na początku tej nutki, to oczywiście możecie, kurde, gdzie jest ten? To możecie oczywiście wpadnąć. Możecie oczywiście wpadnąć, to mi będzie bardzo miło, na premierkę. Wtorek, widzowie, godzina 17. Premierka nowej, widzowie, piosenki. Kurde, czekajcie, gdzie to było? Gdzie to do cholery było? Dobra, po kurach nie będę jeździć, nie? Poczekajcie, kurde, bo ja przecież robiłem tutaj taką górę tego. Gdzie to jest? O, tutaj widzowie jajeczka. A tutaj, dobra. Czekajcie. Tutaj to jest oczywiście. To trzeba widzowie sobie tam zajechać. Tak. Skręcamy, kurde, i ten. Jedziemy. Kurde, w sumie jajeczka od kurek też można by zabrać. A i widzowie, jeszcze tak, wpadajcie koniecznie widzowie, kurde, na TikToka. Bo teraz mam nowego TikToka, założyłem, kurde, oczywiście nowego TikToka. Bo, kurde, tak się powtarzam, nie? Założyłem nowego TikToka, bo tak. <laughs> Bo tak i szczerze, teraz jak założyłem nowego, to... Czekajcie, chwilkę. O, dobra, już jest ok. I teraz tak. Dobra, tabelka w sumie nie jest taka bardzo ciężka. O czym to ja mówiłem? Wpadajcie na TikToka koniecznie, bo teraz ten TikTok nowy ładnie, ładnie poszedł, szczerze. Bardzo, bardzo ładnie poszedł ten nowy TikTok. Parę filmików tam już jest, parę wyświetleń też jest, więc możecie widzowie wpadać, bo byłoby mi naprawdę bardzo, bardzo, bardzo miło, gdybyście zalecieli na TikToka. Kurde, widzowie, widzów nie podniosłem. Gdybyście wpadli na TikToka i mnie tam oczywiście zaobserwowali, bo ten TikTok teraz nowy jest, lepiej mi szczerze wyszedł, lepiej mi wychodzi, lepiej mi wystrzelił niż tamten. Wyświetleń mam, kurde, wyświetleń mam dużo więcej, bo na tamten to dosłownie na każdym TikToku miałem 0 wyświetleń. Równe widzowie 0 albo 2 albo jakoś tak. No maksymalna liczba wyświetleń, <laughs> no to chyba widzowie było 3. Więc <laughs> tak, nie za dużo. Ale teraz jak sobie założyłem nowego, to oczywiście jest więcej. Oczywiście jest więcej. Kurde. Kurde. Cholera.
Kurde, no, czekajcie, bo piła mi się niechcący wyjęła z kieszeni, wiecie? Kurde. Dobra, postawiło się. Dobra, jest okej. Jedziemy, widzowie, po następną belę. W dalszej części odcinka sobie oczywiście pojedziemy po nasz ciągnik, po naszego, widzowie, 3PK, który oczywiście stoi tam. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, widzowie, oczywiście, gdzie on stoi. Niestety, widzowie, ktoś go, kurde, ukradł. Potem trochę niestety zepsuł. Kurde, akumulator zabrał. I w ogóle maskę też zabrał. Zobaczcie sobie, kurde, odcinki poprzednie. Pierwsze odcinki z tej serii. Jak wyglądał ten szypek, a jak wygląda teraz. No widzowie, niestety jest dosyć słabo. Co nie? O! Kurde, już myślałem, że się obali na ziemię, ale na całe szczęście nie. Cholera, dobra. Ta. Tak. I teraz tak. Dobra, i do góry. Oczywiście. Kurde, nie, poczekajcie, źle zrobiłem. Źle zrobiłem i teraz tak. O cholera, nadziałbym, widzowie, auto na widły. Haha. Dobra, tak. I tu jedziemy. Kurde, widzowie, tą trawę to oczywiście będzie trzeba już kosić niedługo, niestety. Bo już, kurde, trochę urosła. Trochę urosła i dosłownie zaraz trzeba będzie ją kosić. Czekajcie, nabije się na drugiego widła jeszcze jedna belka, czy nie? Spróbujmy. Spróbujmy, widzowie, oczywiście. Tak. Tak. Wbijajcie, widzowie, na kanał Franek Records, jeżeli interesuje was muzyka i kurde takie różne rzeczy z tym związane. Jakieś różne remiksy, poradniki i takie różne kurde fajne rzeczy. Poradniki wrzucam tam oczywiście co piątek o godzinie 16. Tak więc możecie tam zalecieć, jeżeli was to kurde interesuje. Poradniki oczywiście o muzyce różne i ten. Coś, różne rzeczy kurde takie w tym stylu. Więc jeżeli was to interesuje, to wbijaj tam na ten kanał i kurde, ostatnio przebiliśmy, widzowie, tam 200 subskrypcji, to chyba wam już mówiłem ostatnio. Przebiliśmy tam, widzowie, 200 subskrypcji, naprawdę bardzo wielkie dzięki za to. Wielkie, widzowie, serduszko dla was <laughs> za to.
O cholera. Widzowie, na całe szczęście udało mi się, kurde, ten ciągnik podnieść. Zajęło mi to dosyć dużo czasu. Belę oczywiście przeturlałem już tam na swoje miejsce, tam gdzie ma być. Jedziemy oczywiście po następną. Kurde no. Dobra, poczekajcie, ja to muszę, kurde, ręcznie odwrócić. Cholera, widzowie, to serio ciężkie, nie? Ta. I teraz podnosimy, widzowie. Jedziemy. Jeszcze chyba tylko 3 belki zostały. I będziemy, widzowie, jechali po ten ciągnik. Cholera, no. Już się, widzowie, bałem, że znowu się przewrócę. Tak. Trzeba, widzowie, naprawdę uważać tym ciągnikiem. Szczególnie jak się coś przewozi, szczególnie ten. No, szczególnie jak się ma w górze tego tura. Kurde. Trzeba się źle. W sensie źle, że pojechałem do tyłu, nie. Tak bardzo. Okej. Możemy trochę... Kurde! Widzowie. Dobra, widzowie, na szczęście już jest wszystko G. Belkę oczywiście ręcznie trochę się pomęczyłem z nią, ale się udało. Więc jedziemy po następne. Jeszcze tylko dwie chyba zostały, mam nadzieję. Kurde, czekajcie, bo ten. I tak. Jedziemy tu. O nie, widzowie, to jeszcze dwie belki chyba. Trzy, w sensie z tą razem trzy. Jeszcze dwie potem będą. Dobra. Kurde. Już myślałem znowu, że się obalę. Ta. W sensie, że ciągnik się obali, nie? Na ziemię. Dobra, ta. I puszczamy. Tak, opuszczamy tura trochę. I widzowie, kurde, jedziemy po ostatnie dwie belki. A potem już, kurde, pociągnik. Szczerze, nie wiem trochę jak go wturlam tam. Ale postaramy się jakoś to zrobić. Postaramy się, widzowie, jakoś wturlać ten ciągnik. Może, kurde, po jakiegoś kolegę pójdę. To może mi pomoże, nie? Kurde. Ta. Chcę zrobić tak, kurczę, żeby wziąć dwie belki na jeden raz. No nie? Dobra, tak.
Tak, i teraz... Gdzie ta druga? Tu jest, kurde, ta druga. Tak jak wam już ostatnio mówiłem, zacząłem, kurczę, nagrywać specjal na 1000 subskrypcji. Teraz ostatnio tak pomyślałem, że chyba ja jednak go podzielę tak na takie dwie części. W sensie nie wiem, czy na dwie. Na kilka części. Kurde, na kilka części, widzowie, na pewno go podzielę. W sensie, czy na pewno, nie wiem, zastanawiam się właśnie. Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy chcecie specjal podzielony na kurde no. Dobra, już wiecie co. Jednak nie będę się bawić w to. Czy chcecie, widzowie, specjal podzielony na kilka części? Czy jedna część, ale taka długa? Czy taka długa? Jeżeli widzowie na kilka części, to oczywiście będziecie mieli to szybciej. Jeżeli chcecie jedną długą, to kurczę, będzie trzeba trochę więcej poczekać, żebym to nagrał. Wszystko. Dobra, wiecie co, już wszystko. Jedziemy po tą belę i tak już wszystko, kurde, zostawimy, nie? Tak. Jedziemy. Dobra. Ostatnią, kurczę, belkę. Ta. Kurde, tak trochę. Tak trochę bym powiedział, średnio to złapałem, ale trudno. Już, kurde, widzowie, chcę bardzo jechać po ten ciągnik, bo mam nadzieję, że kurde mi go nikt nie zabierze. W sensie chcę już jak najszybciej jechać po ten ciągnik i mam nadzieję, że też nikt mi go nie... Dobra, kurde, rzucamy belką. <laughs> O Jezu, widzowie. Mam nadzieję, że nikt mi nie zabierze tego ciągnika. O, byłem tam jeszcze dzisiaj rano, widzowie, patrzeć, czy on jest. O. Ty, widzowie, kurde. Jajka wpadły do tego. Ej, widzowie, co się, kurde, z tymi jajkami stało? Cholera, co się z tym stało? Co się, kurde, stało? Dobra, już trudno, nie teraz. Dobra. Tak. Jedziemy oczywiście. Widzowie, oczywiście odstawiamy ciągnik do sąsiada i jedziemy.
Ta? Kurde, może trochę za blisko tej... To jest studnia. Kurde. A trudno już, wiecie co. Trudno się mówi. Jedziemy oczywiście do... Idziemy. Kurde, widzowie, ja tej lawety nie zgasiłem. I ona cały czas, kurde, tak stała zapalona. Tak, stała, kurde, cały czas z włączonym silnikiem. Dobra. Kierunek. Oczywiście. Cholera, co tu się stało? O kurde. Ty, dobra, wiecie co? Przejedziemy tutaj, bo tu jest już ten ciągnik. Tylko teraz tak, jak daleko jest ten korek? To kurde. Czekajcie. Żeby tak... Czekajcie, i trzeba jeszcze rozłożyć te najazdy. Co, to rozkładamy, kurde, oczywiście najazdy. Jak najbliżej tego ciągnika. No i kurczę, trzeba go jakoś teraz tutaj wtoczyć. Dobra, czekajcie. Jakoś ręcznie. Kurde, nie chce się. Cholerno. Cholerny. Ja pierdzielę, widzowie. Dobra. O cholera, co to było? Widzowie, ciągnik opętało. <laughs> Ja pierdzielę, ty. Wiecie co, jeszcze teraz może zdjęcie, albo nie już. Albo dobra, se zrobimy, kurde, jeszcze jedno zdjęcie. Zobaczymy, potem se wybierzemy, kurde, które by wybrać. Dobra, widzowie, dajcie mi chwilę czasu, ja to załaduję i widzimy się zaraz. Uch, widzowie. Trochę mi się niestety zleciało z tym ciągnikiem. Tak na pewno ponad godzinę. Ale na całe szczęście się udało. Teraz tak. Siadamy do tego i jedziemy. Oczywiście. Mam nadzieję, cholera, że to mi nie spadnie. Jeżeli to spadnie, to będzie straszny przypał. Kurde, komuś pole zjeżdżę, ale trudno. Widzowie, walić. Najwyżej się jakieś, kurde, odszkodowanie zapłaci, nie? Ale trudno. Trudno się mówi. Cholera, widzowie, prawie w znak walnąłem. Tak, jedziemy. Jak coś, widzowie, to u mnie, nie u was, nie? I teraz tak.
Teraz widzowie, zepchnięcie go stąd będzie na pewno dużo łatwiejsze. Tylko teraz gdzie by go postawić? Można w sumie tutaj, wiecie co? No i cóż widzowie. Na dzisiaj chyba to by było na tyle. Ja się chyba z wami żegnam i co? Mamy ciągnik na całe szczęście. Fiat Agri. Nie wiem gdzie jest. Prawdopodobnie już się nigdy nie znajdzie. To na kabinie se kończymy odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Ja się z wami żegnam. Siemano.